Witajcie, dzieciaki, druciaki. Jeszcze dobrze nie wystartowałam z moim programem, z moją stroną, a już mam pierwsze pytanie od pewnej nastolatki. A mianowicie, czy koniecznie trzeba robić na drutach z żyłkami, bo ona takich nie ma? Oczywiście, że nie. Druty z żyłką, które bardzo lubię, mają to do siebie, że jak robicie duże prace, na przykład chusty albo swetry, dojdziecie do tego jeszcze, to łatwiej jest utrzymać na tej żyłce waszą dużą pracę. Pamiętajcie jednak, że jak się kupuje takie druty żyłki, to one są fabrycznie o tak skręcone w kartoniczku, w opakowaniu. I najpierw musicie troszeczkę paluszkami tak wyprostować. Z czasem ten plastik się wyprostuje i będzie sprawniej. Ale jeśli się nie ma drutów na żyłce, to można wyjąć o takie normalne druty. Ja zaraz przełączę kamerkę i pokażę, jak na takie druty nabiera się oczka. Bardzo podobnie. I zrobimy inną próbkę na jasnej wełnie. Do zobaczenia za chwilkę. Muszę przełączyć kamerę. Teraz pokażę Wam nabieranie oczek na zwykłych drutach. Otóż bierzemy dwa druty razem. Aha, i tutaj robimy tak jak wcześniej. Robimy sobie pętelkę. I uwaga, dwa druty wkładamy i dociskamy. I powtarzamy ten sam ruch nabierania, czyli nurkuje delfin, chwyta rybkę. Nurkuje delfin ponad taflą wody, łapie rybkę w locie, dociska do brzuszka. Nurkuje delfin, łapie rybkę i wrzuca do brzuszka. Nurkuje delfin, łapie i łapie rybkę. Wyskakuje z wody i łapie rybkę. To jest ledwo parę oczek, ale ja Wam już pokażę, o co chodzi. I teraz wyjmujemy jeden drut. Powiem Wam, jaki jest plus tej historii. A otóż te oczka są relatywnie luźno zrobione. No bo wyciągnęliśmy jeden patyczek. I teraz zrobimy kotek ziewa. Ojej. Dobrze, kotek ziewa. I przerabiamy. I przerabiamy tak jak wcześniej na żyłkach.